Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jadę na ryby. Wędkarstwo Łączy. Moi drodzy, dzisiaj jest wtorek, piętnastego sierpnia, święto. Wolny dzień od pracy. A ja postanowiłem wybrać się na rybki. Za mną widzicie rzekę Drwęcę. Dzisiaj ze sobą mam tylko, słuchajcie, boloneczka, wiadro, podbierak, mała torba podręczna, gdzie mam picie, jakieś podstawowe akcesoria, żeby zestaw naprawić i statyw. I słuchajcie, lecę szukać ryb na bolonkę. Mam zamiar dzisiaj połowić rybki. Na Drwęcy jeszcze nigdy nie złowiłem ryby, więc to jest pierwszy raz. Zobaczycie dalej, co i jak, na co będę łowił. Oglądajcie dalej, hej! Słuchajcie, moi drodzy, jestem na miejscu. Dzisiaj łowimy na chleb tostowy. Mam jeszcze kilka białych robaków i kukurydzę, ale nie zamierzam ich na razie używać. Muszę rozrobić chlebek. Cztery kromki zostawiam sobie na zanęcanie. Nawet sześć do krążków chlebowych. Więc nabieram wodę, rozrabiam papu i szykuję wędkę. Do zobaczenia za chwilę. Słuchajcie, moi drodzy, wykrojnik dziewięć milimetrów, dwa chlebki tostowe, robimy krążek, cyk. Nadziewamy haczyk, nie wiem, czy nie będzie za mały, zobaczymy. I mamy założony, i mamy założony chlebek tostowy, kuleczka.
Słuchajcie, pierwszy rzut oddany do wody. Widać zielsko przy powierzchni. Jest duże ryzyko, że, że zahaczymy gdzieś coś. Nie, zielsko. No właśnie. I chlebka nie ma. I spławik zjechał na sam dół. Spróbuję obniżyć obciążenie główne jeszcze, słuchajcie. Spławik jest sześć gram. Dość ciężko. Chociaż nie wiem. Może tak, może nie. Ciężko mi powiedzieć. Nie znam się. Tu tak. Spławiczek jeszcze trochę obciągniemy. Może będzie troszkę płycej teraz. Zakładamy kolejny krążek. Obniżyliśmy grunt. Widać, jak ładnie przynęta ciągnie. Przynętę ciągnie trochę przed spławikiem. Nie wiem, czy to dobrze. Mam wrażenie, że jeszcze jest za płytko, słuchajcie. I się poplątało. Trudno. Trzeba rozplątać. Zmienię haczyk na większy.
Cały czas płynie, słuchajcie. <clears throat> Płynie, płynie. No już jest dość daleko. Słuchajcie, pierwsza ryba jest. Ukleja. Pierwsza ryba z Drwęcy. Tak, moi drodzy, a dzisiaj ze mną na rybkach jest Tomek, trzydziestokrotny mistrz świata, czterdziestokrotny mistrz okręgu. Nie ma lipy, rzucił wędkę i już ryby mu biorą. Także Tomek tu, a ja ze dwadzieścia metrów usiądę sobie wyżej. Patrzcie, jak już tarmosi rybsko.
Tak, nie to co ja siadam i trzy uklejki na cztery godziny. On przychodzi i ryby się meldują same. Proszę.
Je nałapiesz, nie?
Tak.
Że widać dno.
No.
Jak można łowić.
To prawda. Oczywiście. Tak wygląda prawdziwy brodnicki wędkarz. Nie ma lipy. To się nazywa sztuka, co? To jest sztuka.
No więc moi drodzy, koniec wędkowania na dzisiaj. Na zaproszenie Tomka pojawiłem się dzisiaj na tym odcinku tutaj. Wyciągnąłem go z domu. Umówiliśmy się i jesteśmy.
Fajnie.
Tomek trochę połowił płoteczek, ale głównie uklejka i płotka mała, nie?
Dokładnie, za czysta woda i nie chcę brać ryby. I za ciepło, trzydzieści cztery stopnie, nie?
Na trzydzieści cztery stopnie na zewnątrz, tak, a woda to ciekawe ile ma, ale jest cieplutka, jak się nawet czerpakiem nabierze wody, to jest ciepła.
Daj spokój. Dokładnie.
Kąpać się można.
Nawet w rzece, nie? Takiej bystrej.
Nawet w rzece, tak. Także dzięki, że byliście. Zostawcie łapkę, subskrypcję i do następnego. Hej. Dzięki Tomek.